Po ostatnich nieco innych materiałach pora wrócić do starych dobrych newsów, bo trochę się wydarzyło. Są to kolejne szczegóły na temat Pacyfiku, w tym postacie elitarne, broń biała, nowa grafika, a także przypomnienie i aktualizacja danych o nazwie map. Do tego nowy anti-cheat, ciąg dalszy zawieszek, powrót szturmu oraz czekające nas zmiany. I tego wszystkiego dowiecie się w tym materiale. Ja jestem Jachu i zapraszam do oglądania. Zacznijmy od przeglądu nowości o Pacyfiku. Parę dni temu otrzymaliśmy informację, że w trakcie trwania Battlefesta zespół społeczności będzie udostępniać sporo szczegółów o nadchodzącym rozdziale, a blogi są już w realizacji. Wchodząc do gry po dodaniu szturmu, o którym więcej potem, niektórzy mieli okazję natknąć się na grafikę prezentującą żołnierza Cesarstwa Japońskiego trzymającego katanę. Za nim lecą japońskie myśliwce A6M0, a to wszystko uzupełniają palmy, jakby miało to pokazać, że Japonia jest gotowa na wojnę ze Stanami Zjednoczonymi i na to tytułowe przebudzenie giganta. Ludzie zaczęli już tworzyć menu z kolorystyką grafiki, która pasowałaby do tego bardzo dobrze. I kto wie, czy z tą zmianą frontu nie ujrzymy także zmiany w menu. Przekonamy się. Dodatkowo wiedzę na ten temat uzupełnia nam Temporal, który znalazł opisy elit. Pierwszą jest Amerykanin Jack Culver, pochodzący z Oklahomy. Jest doświadczonym żołnierzem, który przed wysłaniem na Pacyfik walczył w pełnych 12 misjach w Europie. Jest specjalistą od karabinów maszynowych i służy wsparciem ze względu na swój staż w armii. W jego słowniku nie ma słowa rezygnuje. Drugim jest Japończyk Kensui Nakamura, urodzony na Kyoto, który szerzy się dużym autorytetem na polu bitwy, a jego umiejętności czynią go świetnym strzelcem wyborowym. Jego dewiza to walka za rodzinę i swoją ojczyznę. Po raz kolejny chciałem wam także przypomnieć o zestawie map z Pacyfiku, które Temporal znalazł już w plikach jakiś czas temu. Jest to już potwierdzona wcześniej Iwo Jima, wyspa Wake, dżungla oraz wyspa tropikalna. Temporal odszyfrował, że wyspa tropikalna to tak naprawdę sztorm na Pacyfiku. Tak ma brzmieć potencjalnie nowa mapa, a nazwa sztorm powinna wam coś przypominać. Mamy także nazwy punktów, czyli wieża radiowa, obóz na plaży, dziedziniec Fortu May czy wieża ciśnień, więc czekamy na oficjalne zaprezentowanie map, a dzięki Temporalowi co nieco już wiemy, chociaż wszystko trzeba brać z dystansem, bo DICE może nas tylko zwodzić. Dataminer znalazł także kolejną broń białą, czyli nóż bojowy US Marines KBR, japoński tradycyjny sztylet Tanto oraz piłę do kości, którą wam pokazywałem wcześniej. Im coraz bliżej, tym coraz bardziej nie mogę się doczekać tego rozdziału, którym cały czas dostarczam wam informacje. Aby wyspa Wake się potwierdziła i nie była tylko rozczarowaniem. Nadzieję daje mi grafika z menu. O wszelkich nowościach was poinformuję, dlatego zapraszam do subskrypcji kanału, aby niczego nie przegapić. A teraz przejdźmy dalej. Teraz dobra informacja ze strony Fair Play. Electronic Arts nareszcie pracuje nad nowym systemem antycheatowym, który ma analizować pamięć RAM pod kątem złośliwego oprogramowania i usunięcie go w trakcie gry. Sam system powinien współpracować z anti-cheatem Fairfight. Jest to nareszcie światełko w tunelu pod kątem zmniejszenia ogromnej, jakby nie patrząc, zwłaszcza na PC, ilości graczy cheatujących i oszukujących w grze. Temporal znalazł także ciekawe opcje do kustomizacji. Są to przede wszystkim zawieszki w postaci nieśmiertelników, które przybierają inny kształt w zależności od frakcji, więc wybór będzie całkiem ciekawy. Do tego dochodzą nowe rzeczy w umundurowaniu z okazji eventu Halloween.
Dla Niemiec będzie to dobrze znana maska postaci elitarnej z BF1, dzierżącej miotacz płomieni, a dla Wielkiej Brytanii jako sił alianckich australijski Slouchhead. Zobaczymy, pod jakim kątem jest to zaplanowane. Przekonamy się, bo pamiętne podpalone mundury także mogą mieć z tym związek. Dodatkowo pojawiła się aktualizacja Trello z błędami, nad którymi pracują twórcy. Są to błędy ze stabilnością na operacji podziemie, możliwość wejścia na tereny poza obszarem gry, błąd z problemem dotyczącym odradzania się, blokowania, a także niepoprawne wymagania na mistrzostwa. Dlatego twórcy pracują nad przywróceniem do poprzedniego stanu w menu zadań, które po ostatnim patchu no niestety mają nieuporządkowaną kolejność. Nad tym teraz trwają prace. Piszcie, co o tym wszystkim sądzicie. Na koniec parę słów o powrocie szturmu do gry. Został on ponownie dodany w ramach Battlefesta i w puli mamy Pogiętą Stal, Narvik, Spustoszenie, Arras i nowe obszary na Merkury, Rotterdamie i operacji Podziemie. Generalnie gra się dobrze. Ciekawie wygląda rozwiązanie na Rotterdamie, gdzie niszcząc cele robimy półkole wokół całej mapy. Cieszy fakt, że map w tym trybie jest coraz więcej, ale co z tego, jeśli jest to tylko na tydzień w ramach wyzwań. Wcześniej rozumiem, za mało map, jednak 7 to już jest naprawdę konkretna liczba. A ludzie dobrze się bawią, grając w szturm, który jest ciągle poprawiany i na pewno parę procent więcej grałoby dalej chociażby dla tego trybu, który naprawdę ma potencjał. Plus dla deweloperów na pewno, że ciągle dodają nowe mapy i robią roszady z obszarem gry na mapie, aby w końcu zrozumieli, że muszą dodać go na stałe. Ja przypomnę jeszcze raz o darmowych weekendach na PC, dzięki którym w weekendy do 27 października w ramach Battlefesta można grać w Battlefielda 5. Cały postęp zostanie zapisany i jeśli ktoś zdecyduje się na kupno gry, nie będzie musiał zaczynać już od nowa. Na pewno jest to dobra opcja, zapraszam, jeśli ktoś oczywiście jeszcze nie ma kopii Battlefielda 5. No a w tym materiale to już wszystko. Dzięki serdeczne za oglądanie. Zapraszam do zostawienia łapki w górę i subskrypcji na kanale, aby nie przegapić wszelkich nowości z Battlefielda. Jestem Jachu, do zobaczenia. Cześć!